Citi Handlowy. I jazda, drzwiczki się otworzyły, gonitwa się rozpoczęła, równy, ładny start, tam Gerbera mocno stara się przejść na front, a środkiem Renoma. Te dwa konie na czele stawki, blisko jest tam też Lady Zafani. I jeszcze przesuwa się Shivesek do przodu. Gerbera jest na prowadzeniu, koń oznaczony numerem pierwszym, na miejscu drugim jest Renoma. Następnie Shivesek, Lady Zafani, jest tam też z przodu Jennifer Rym. Dołączają kolejne konie. Nieco zaczyna nam się zwłaszcza tył tej stawki rozciągać, ale na froncie bez zmian. Gerbera prowadzi, na pozycji drugiej jest Renoma, na trzecim miejscu Lady Zafani, na czwartym Shivesek, na piątym Jennifer Ryn. Za nimi jest Venom i Lord Dry. Zaczyna nam się rozciągać ta stawka. Bardzo dobre, bardzo mocne tempo tej gonitwy narzuciła klacz oznaczona w tej gonitwie numerem 1, czyli Gerbera, i dosiadająca jej Karolina Kamińska. Konie teraz wbiegają za lasek, zbliżają się do połowy zakrętu, no i zobaczymy, czy ten taki bardzo forsowny początek wyścigu Gerberze się opłaci, bo Renoma tuż za nią i wydaje się, że cały czas kontroluje tempo i czeka na właściwy moment, żeby zaatakować. I już wybiegają na prostą finiszową. Gerbera pierwsza, następnie Renoma i Lady Zafani. Tak wygląda pół kilometra przed celownikiem prowadząca trójka. No a pozostałe konie gonią. Goni tam środkiem Kalsarikanit, jest tam też Jennifer Ryn. I Renoma wysuwa się na prowadzenie, Gerbera jakby słabła, Lady Zafani przesuwa się też do przodu, Renoma i Lady Zafani, Kalsarikanit mocno goni środkiem, Renoma i Lady Zafani, tak wygląda 100 metrów przed celownikiem kolejność w tej gonitwie, Renoma na froncie, Lady Zafani druga, Renoma wygrywa, Lady Zafani druga, następnie Kalsarikanit, Jennifer Rym i Gerbera. To prowadząca piątka jako ostatnia do mety dobiega Kristina Kaj. Koń oznaczony w tej gonitwie numerem trzecim, czyli klacz Renoma w siodle Bolot Kalisbek Ulu. Ta para jako pierwsza minęła linię celownika, ale oczywiście musimy poczekać na zatwierdzenie wyniku przez komisję techniczną. Dekoracja na padoku.